Pojęcie osoby publicznej różnie jest rozumiane. Niektórym się wydaje, że to, że ktoś pracuje w mediach, to już jednocześnie daje przyzwolenie do tego, żeby wtrącać się w jakieś jego prywatne sprawy. A to nie jest tak do końca. Ja myślę, że każdy z nas, z osób publicznych sam tak naprawdę wyznacza tę granicę, której nie pozwala sobie przekraczać. Jedne osoby mają ją <laughs> bardziej obszerną, drugie mniej. No, ja akurat bardzo jej chronię. Nie wpuszczam mediów do swojego domu, nie opowiadam, nie przedstawiam swojej rodziny, nie udzielam takich wywiadów ze swoim partnerem życiowym. Wiem, że gwiazdy to robią. Czasami sprzedają zdjęcia ze swojego ślubu, czasami swoich dzieci i nie mają z tym problemu i cieszą się. Często rozmawiam z nimi, stają przed takim dylematem, czy zrobić to, czy nie. Ja jeszcze przed takim dylematem nie stawałam. Nie brałam ślubu, nie rodziłam dzieci, <laughs> więc to jeszcze wszystko te decyzje są przede mną, ale bardzo często jakby dostaję propozycję tego, żeby zrobić jakiś reportaż o tym, jak mieszka Edyta Herbuś, czy jak wygląda moja szafa, czy jak gotuję w swoim domu, czy tak jak mówię, żeby przedstawić swoją rodzinę, brata, drugiego brata, mamę, tatę, ciotkę, <laughs> żeby można było poopowiadać, jak to w naszej rodzinie się żyło, jak się wychowywało i tak dalej.